No siema Maciuś, dzień dobry.
Siema. Ej, zrób u siebie i ja zrobię u siebie zaraz tępniaczka, nie?
Cześć.
Żebyś miał od razu takiego, wiesz, no rób.
Dobra, jasne. Wie, no, jasne.
No, no.
Siema. Dobra, skończyłem. <laughs> Nie no, dobra. Siemaneczko, cześć i cześć, witajcie moi kochani, z tej strony Sharikan. Dzisiaj razem z Maćkiem udamy się znowu ponownie do The Doors w Robloxie. Tak jest, dobrze usłyszeliście. Będziemy w The Doorsach w Robloxie i będziemy starali się przejść jak najszybciej i jak najdalej, mając tylko i wyłącznie jedno życie i ewentualnie, ewentualnie używając raz za Robuxy jednego wskrzeszenia. No, ale mam nadzieję, że tego nie trzeba będzie robić. Zobaczymy, może uda nam się dojść dzisiaj do setnego poziomu. Trzymajcie kciuki, oczywiście łapka w górę oraz subik, żeby było mi miło. Nie bądź paruwa, zostaw suba. No, cześć Maciuś.
No i witamy.
No i witamy po krótkiej przerwie.
<laughs> Siemaneczko.
Cześć Maciuś, fajnie, że mnie w ogóle zaprosiłeś do swojego fajnego nowego pomieszczenia, nie?
Siema.
Mówiłeś, że wygoniłeś, wygoniłeś tego swojego kumpla.
Fajny jest. Słuchaj, słuchaj. No, dzisiaj zrobimy to trochę tak inaczej. Bo dzisiaj, no, w dzisiejszym odcinku będziemy speedrunować.
Trochę inaczej, tak? No. Speedrun. Ja już też powiedziałem właśnie, że będziemy speedrunować i starali się dojść jak najdalej, w jak najkrótszym czasie i mamy tylko jedno życie.
Tak. Dobra. Musimy jak najdalej dojść. Mam nadzieję, że dojdziemy do świetnego levelu.
Tak.
Pamiętajcie, żebyście szybko jeszcze łapki w górę oraz subskrypcję, jeśli tego nie lubicie, i lecimy. Szybko, szybko, szybko biegnij.
Ja lecę, lecę. Pamiętaj, żeby się wczuć.
Biegnij za mną. Tylko, a może biegnij przodem, bo ja, wiesz, lody lubię. Poczekaj, bo to speedrun miał być. O, w dupę, nie podnoś nic.
No.
Speedrun, speedrun.
A, okej, dobra, przepraszam.
No tak, zapomnieliśmy słowo speedrun.
Ale, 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 a latarka? A latarka jak trzeba będzie nam podnieść albo coś?
Ja mam, ja mam, ja już wykupiłem za bobuksy.
A, kupiłem, a.
Stać mnie.
<laughs>
<laughs> Stać już mnie, stać mnie. Biegniesz? Biegniesz, dobrze, super.
Tak, biegnę, biegnę, nawet się nie zatrzymuję, biegnę. Ucz mnie, mistrzu, jak grać w Robloxa.
Na szybkości. O, w dupę, szybko, szybko, szukaj kluczyka. <laughs>
<laughs> A to miał być speedrun, a to co?
No, ale kluczyk musimy znaleźć, chyba że chcesz wydać pieniążki.
Okej.
Dobra, mam. <laughs> Chcesz wydawać pieniążki, czy to zrobić za darmo?
Okay. <laughs> Ej. Nie no, za darmo oczywiście, mnie nie stać na takie rzeczy, dajże spokój.
No.
Ja mam inne.
Mnie też nie.
Ja sobie w kebaba wolę kupić, niż tam na Robuxy, kurde, kupować jakieś. Dobra.
A ile, po, po ile u ciebie kebab?
E, trzydzieści Robuxów.
O, o w dupę, długo, dlogo.
<laughs> U, na, u, nas, u nas się kupuje w Robuxach. <laughs>
Dlogo. U mnie za, na talerzu dwadzieścia dwa i to dziecięca porcja.
A z zabawką Happy Meal?
Bez zabawki niestety.
A, to takie to do dupy. To, to dziecięcy jest?
Słabo.
Zestaw? Bez zabawki?
No. Ty, już jesteśmy na jedenastych drzwiach.
No.
O, schowaj się, schowaj się na prawo.
Okej. A coś jedzie?
Dobra.
A jedzie.
Jedzie, jedzie, jedzie.
Jedzie pociąg z daleka.
Ale nas nie oszuka.
I nie wraca, dobra.
Dobra. Bezpieczni, bezpieczni.
Jest bezpiecznie. Hurra.
Ja umiem już rozpoznać tych, co wlaczają, wiesz?
Tak? A czym się różnią?
One wydają troszeczkę, wydaje troszeczkę inny dźwięk. Ten jakby tak y, dal mordę, jakby ktoś go z liścia pocisnął i by chciał pyszczyć, ale nie, nie, nie jest za bardzo odważny. A ten, a, a ten drugi to tak jakby kwi, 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 kwi robi dwa razy i wlaca.
Aha. <laughs> Co?
No, on tak robi, zaznacza kwi, kwi. A ja co? On rush. A ja na jaki bombsite? On na B. Biegniemy dalej. <laughs> Bo trafiliśmy na dwójkę. Dobra. osiemnaście już. O, ciemno.
Prze... O kurczę, no.
Chodź, chodź, chodź. Jak będą psity...
Przega... Prze...
O,
Przegadałeś dwadzieścia poziomów, nie? <laughs> Przegadałeś dwadzieścia poziomów. Ja nawet nie wiem, kiedy to zleciało.
o niczym.
O, je, było psi, było psi. Ale mi wyskoczył.
To spójrz się na psi... Dobrze, a spojrzałeś się?
Ale mnie wystraszył. Czekaj, ja zrobię jak większość youtuberów. O Jezus, Matko jedyna, ale się wystraszyłem.
Ojej, ojej, o! Monitor wyłowoliłem! Co ty robisz? <laughs> Moja postać nie chce speedrunować tego. Szukaj, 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 szukaj szybko.
O, czekaj, kluczyka szukamy, czy czego?
Tak, no.
Shit, czekaj, wszedłem pod łóżko.
O nie, o nie, o nie. Będzie, będzie szafka wydawała taki dźwięk dziwny, to wtedy będziesz wiedział, że już tam jest.
Okej. <laughs>
Pa- pająk? Pająk?
Tak! Z szuflady mi wyskoczył.
Pajączek.
Jakie gówno! Kiedy to, od kiedy?
Małe gówno wystraszające.
Ja tyle czasu przecież szukałem wtedy po tych szafkach, nigdy mi to, nigdy mi nie wyskoczyło.
Ja nie laził.
Teraz trzy szafki ledwo otworzyłem i mi wyskoczyło.
Masiakla.
Ja, ej, dobra, no teraz się wystraszyłem tak trochę, tak troszeczkę, no.
Masiakla. O kurde.
No nie spodziewałem się tego shitu.
Ej, coś, coś jest nie tak. Halo, co jest?
Hmm?
Gdzie jest kluczyk?
Co? No halo, kupiłeś za Robuxi tego kluczyk? Nie kupiłeś za Robuxi kluczyka.
Tracimy czas, tracimy czas, co jest?
No i halo, speedrun, halo, co jeść, halo.
No i co jest z tym speedrunem? To ktoś przegapił kluczyk.
No i, i kupa, no. No i specjalnie robi, żeby było dwadzieścia minut ci. Ja wiem.
No właśnie się denerwuję, bo właśnie chciałem skończyć to w dziesięć minut, a widzę, że problem będzie. O nie, o nie.
<laughs> Poczekaj, tylko dojdziemy do biblioteki, to ja to szybko skończę.
Ej. Czy tam na pewno jest kłódka? No jest kłódka przecież, co jest? Halo.
Ej, no bo ty nie oglądałeś wszystkich tych szuflad. Na pewno tu zostało.
Słuchaj, ja, ja nie musiałem podnosić.
Tu. Czego nie musiałeś podnosić?
No wiesz, szuflad otwierać, bo chodzi o to, że wydaje dźwięk, bo on wydaje dźwięk.
Ja, aha, bo ty... No. A może ten magiczny kluczyk jeden nie wydaje dźwięku akurat? Jest się różni od innych kluczyków, może jest inny.
Nie. My jesteśmy chyba gamoniami. Jeżeli on będzie gdzieś na wierzchu, to ja po prostu, no, usuwam gierkę.
A na korytarzu na, na ziemi leży. <laughs>
No, o, o. Ty, no nie ma go.
No jak nie ma kluczyka, co ty mi gadasz teraz?
Tracimy cię, no nie ma.
No, no, no miał być speedrun. Ej, słyszałem tu takie, takie...
No to... To...
Oh, takie...
A to nie, to nie, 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 to, to tam y, chyba moja stara dmucha w mikrofon, ja nie wiem jednak.
Oh, jak... Nie...
Kurde, nie mogę. Na pewno nie masz kluczyka, czy trolujesz?
No nie mam kluczyka, no co ty myślisz, że co, gonię z kluczykiem i nie zauważyłem, że go nie mam? Taki debilem jestem?
<laughs> Zobacz, czy na środku inwentory nie masz. A!
Myślę, że...
Ja pie... Przepraszam.
<laughs>
<laughs> Za głośno gierka jest.
A co się cię wystraszyłeś? Tego pajączka?
No ty, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Co? No co? No co? No co? No co? No znalazłeś kluczyk.
Tu był!
Nie! No bo ja po szufladach szukałem!
No nie!
Jakie...
No nie!
Ale no nie grało nic mi tak ogólnie, to nic nie słyszałem.
No. O, nie patrzcie, nie patrzcie, nie patrzcie, odwróć się.
O, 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 bo to zasłoniłeś mi to swoją.
Czemu trafiamy na takie gówna? Dupą? Wiedziałem. O nie, dopiero jesteśmy na dwudziestym drugim, przed chwilą gadałeś. No, przeminęliśmy dwadzieścia już poziomów. Chodź, chodź. dwadzieścia poziomów, ble, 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 a teraz dupa, co?
A teraz dupa, no.
No, na dwudziestym drugim jesteśmy.
Dupa blada.
Gówno nie speedrun.
<laughs> Okej.
<laughs> O nie.
O, jest wajcha, dobra.
O, na szczęście tu.
Ej, słyszysz to psy?
Yy, tak, i schowaj się, schowaj się do szafy.
Było psy. O, okej.
Tak, leci, leci.
Sru, leci. Jest, nice.
Możemy przebiec. Go, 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 go.
Yeah.
Które to drzwi są? dwudziesty czwarty. Nie, no i tak będziemy najszybsi. Wiesz dlaczego? Bo my ustanowimy ten rekord Guinnessa Polski. Jeszcze w Polsce nikt nie robił tego. <laughs> więc, więc do nas rekord będzie należał. Jak ktoś nas pobije, nakręcimy od nowa i ich pobijemy. Tak jest właśnie. Pozdrawiam wszystkich tych, co będą robili speedruna. Wyzwanie na speedruna.
No, potwierdzam, z Maćkiem nie macie najmniejszych szans. Maciek was porobi.
Nie macie.
Maciek jest mistrzem Robloxa.
Polob... Słuchajcie, jak nie mam konkurencji, to nie będę się spuszczać nad tym. Tak to wygląda.
<laughs> To źle zabrzmiało. <laughs>
Wiadomo, o co chodziło. Ci, co chcieli zboczeńcy posłyszeć o czymś innym, to usłyszeli. Dobra, otwieramy się kominek? Elegancko.
Okej, dwudziesty dziewiąty poziom.
Pyk, pyk, pyk. dwudziesty dziewiąty.
Let's go.
Nie włączyłem stopera, nie wiem ile jest. Później w montażu to zrobię.
Jest osiem minut. Ej, to już prawie dziesięć minut, czyli dochodzimy tylko do biblioteki i niestety, ale będziemy musieli skończyć ten materiał, ale kolejne materiał będziecie mogli kupić w D L C już za Robuxy. O, znalazłem zapalniczkę.
Zna- znajdź kluczyk. Kluczyk.
Znalazłem kluczyk! Na łóżku był i on wydawał, on wydawał dźwięki.
Dobra, super. Elegancko, elegancko.
To już zauważyłem.
Dobra. Na trzydzieści dwa wbijamy, uwaga. Lo- chowaj się, chowaj się do pierwszej lepszej.
O, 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 tak. Tak, no ja idę tu. A ty tam!
To nie była pierwsza lepsza.
No tam idź!
<laughs> Ja mam.
Schowaj się po prostu.
No.
Ty tak za bardzo na luzie do tego podchodzisz. Ty tak jakby się w ogóle...
No bo ja się nie stresuję.
No czemu się nie straszysz, jak to jest horror?
To jest speedrun. <laughs> Teraz to jest speedrun.
<laughs> Haha, to...
Yy, zamlugało, wiesz co?
No.
We, weź się schowaj w razie co bliżej.
Albo to, to tylko szafka.
Oszukało nas.
To była anomalia, że szafka się przewraca.
Dobra, no. Dobra. A, dobra, bo te oci są.
Dobra. Oci!
No, nie patrz na nie, bo dalej nie wiem, co one robią.
Oci kobry!
Może widzowie nam podpiszą na komentarzach, co one robią.
<laughs> Tyle razy... O, znalazłem wajchę, dobra.
Dobra, super.
Tyle razy to przechodziłeś i dalej nie wiesz, co robią te oczy?
Wiesz co, to jest ciężkie, to jest ciężkie, bo y, nigdy nie chciałem przegrać bez sensu.
Okej, dobra, rozumiem cię. Nie no, faktycznie, jak na większość nie trzeba patrzeć, to na to też prawdopodobnie nie można patrzeć.
No. Yy, chowaj się, a nie, oci, oci. Dobra, ja zapominam o tym. Dobra.
Oci!
Kłódkę.
Szukamy kluczyka.
Czekaj, słyszę, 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 słyszę go.
O, plaster.
Masz go?
Nie. No słyszałeś go ponoć.
Masz, masz go? No tutaj gdzieś. A jest.
No, w szufladzie schowany.
<laughs> No, do, <laughs> dawaj na trzydzieści osiem, wbijamy, wbijamy, szybko, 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 hakuj to, hakuj to, dobra.
<laughs> No już, no już. Sakowałem i teraz będziemy uciekali przed, e, no, kolegą.
Epicna walka, no. Musimy, musimy sobie się pomagać teraz, wiesz, Sharikan. Typu mów lewo albo prawo, jak będziesz pierwszy bieg, dobra?
Okej, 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 ale ja ci nie ufam, bo ty, ty sobie mylisz lewo z prawym często.
Nie, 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 ja zapisałem sobie na monitorze już lewa, prawa gdzie jest, nie?
Okej. Go, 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 go!
Dobra, prawa, <laughs> nie, żartowałem, później dopiero mów.
A czemu ja kucam? Czemu ja biegnę na kucaku cały czas?
Wstań, wstań, pod C, pod C.
Aha, okej, dobra. Ło, o szybciej.
Yy, nie wiem gdzie.
Nie lewo, nie lewo.
Na prost, na prost, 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 prost.
Dobra, proste. Tak.
Ej, ty oni zmienili to trochę, co jest? Lewa, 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 lewa.
Co? Lewa, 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 lewa!
No, dobrze, uciekamy.
Dwa. I go!
Backflipa na końcu możesz zrobić. Uwaga, jest, czterdzieste czwarte. Standardowo odwracamy się, biegnie, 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 agresywnie. Ale nie mamy czasu, Sharikan biegnie dalej, dobrze myśli Sharikan. Nie ma czasu, Maciuś, to miał być speedrun.
Ja nie myślę. Ja nie myślę, jestem, ja jestem youtuberem.
Dobra, na wprost, na...
Co tu jest tak ciemno?
To nie no, musisz myśleć.
Nie. No jak to?
Nie.
Okej, okay, otwórzmy te drzwi.
No normalnie.
Dobra, czterdzieści osiem.
I czterdzieści... No, super wynik.
Słuchaj tego. Ej, psy, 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 psy. A, jest! A, mam cię na suficie, bro.
Spójrz się, spójrz się na co jest. Dobra, wchodzimy.
Spuść.
<clears throat> Szybko, ta.
pięćdziesiąte, moje ulubione. Ej, ale teraz szybko doszliśmy do tego.
Teraz... Bardzo szybko.
No to speedrun jest! Speedrun jest, przypominam.
No jest.
Nie, nie mylcie, nie mylcie ze speedrunem.
Robimy teraz tak, rozdzielamy się?
Tak, ja lewo, ja lewo.
Yy, posłuchaj, yy, on nas nie widzi, nie? Jak coś, jak będziesz kuciać, tylko się nie daj dotknąć.
Co?
To nas nie widzi.
Naprawdę? A jak kucam i chodzę obok niego?
Ta, ale jak będzie blisko ciebie, no jak będzie blisko, no to już musisz speedrunować.
No. <laughs> Cały czas speedrunuję. Dobra, znalazłem jedną.
Dobrze, dobrze.
Znalazłem drugą. Maciek speedrun!
Super.
To nie jest speedrun, tylko speedrun. To jest no, nowe pojęcie.
Dobra.
To jest robienie speedrunu, tylko jeszcze lepiej. Jeszcze szybciej.
Yy, on idzie koło mnie, idzie koło mnie. Oj, oj, muszę uciekać, muszę uciekać trochę dalej.
Dobra.
A nie, poszedł na środek.
O!
Na kuciaka chodź.
Jest koło mnie.
Po prostu na kuciaka chodź, nie?
Jest, tak, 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 chodzę na kucaka, chodzę. Jest obok mnie, dobra, chowam się za... Za te tutaj.
Dobra, ja... Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Jest po twojej stronie, przeszedł na twoją stronę.
Dobra, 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 dobra. Trochę się chowam, bo idzie chyba do mnie.
Ja aktualnie biorę tutaj, poszukam jeszcze jednej książki.
Chyba, chyba idzie do mnie.
No co?
A, dobra, dobra, przesiedł obok mnie, przesiadł obok mnie.
<laughs> Maciek?
Sharikan, ja nie wiem, no, mów gdzie on jest.
Chyba jak, jak swoją stronę całą przerobiłeś, to w takim razie zostaje tylko góra.
Tak, ile mamy?
Ma, cztery.
Yy, sześć, sześć.
A, no, no tak, bo moich nie pokazuje. Mojej, mojej twarzy nie pokazuje, nie wiem dlaczego.
Dobra.
Jest taka piękna.
Bo znalazłeś tylko tyle.
O! No jak to? Mówiłeś, że mnie nie widzi!
Złapał cię?
Ja go...
No mówiłem, jak za blisko, jak za blisko to widzi.
Ja muszę wydać robuxy!
Dobra, wydawaj szybko i speedrunuj to dalej.
Jak ja cię teraz zespeedrunuję, to się skończy Dzień Dziecka.
<laughs> I Sharikan, speedrunuj normalnie do tej lady i podajesz mi kod.
Dobra, już! Speedrunuję, ty!
Masz jedno życie tylko.
Jest! Tyle pieniądzów! Tyle pieniądzów!
No.
Jedno życie.
Ty, youtuber, mówiłeś, że cię stać na to.
<laughs> Ja, ale to dalej boli!
<laughs> YouTuber, no dajesz, dajesz, dajesz.
YouTuber! Lubluksi, moje lubluksi! No już mam, no już, już, mam, mam!
Ej, mold... No, zaraz będziemy wpisywać kod, tylko niech on sobie pójdzie. Ej, słuchaj, tylko dawaj tutaj, nie? Do góry też.
No, no i o, idę już!
Bo cię będzie później gonić, no. Tylko uważaj.
Przestań mówić jak debil do mnie.
A, dobra. <laughs> Ale ja cię nie traktuję jak debila, ja po prostu chcę, żebyś przeżył.
<laughs> Ale mówisz jak debil! No i znowu idzie!
Nie! No ale tu uważaj!
No!
Czemu do szafy? Przecież on cię tam...
No!
Ale ci wbija. O, minigierkę mamy.
A!
Oj, widzę, Sharikan. Robisz minigierkę, siupel, siupel. Lewa, prawa, prawa, lewa.
No ile tego?
<laughs> Bo blisko stoi.
Nie chcę więcej! Za dużo robuxów wydałem. Dobra, poszedł.
Nie, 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 wychodź, nawet nie wychodź, nawet nie wychodź.
Nie wychodzę, nie wychodzę, nie?
No zgliczował ci się tam normalnie. Chłopie, my tu speedrun robimy!
<laughs>
No, zbajtowałem go na siebie, dobra. Uważaj. Chłopie, speedrun tu robię, co jeść?
On dalej chodzi obok mnie. On chce, żebym więcej robuxów wybra- wydał.
No wiem, no głupek. No co jest? Mordo, do mnie! Chodź tu. Dawaj, dawaj, dawaj. No, gryź mnie, gryź mnie. Tu jestem. Dobrze. Dawaj, Sharikan. Telaś.
Mogę wyjść? Mogę wyjść? Wysz...
Telaś, telaś, telaś. Uważaj.
No wysiadłem, wyszedłem.
Telaś. Dobra, let's go, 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 go.
Gdzie on jest? Ale co, mam biec? Mam biec? Mam stać biec?
Ta, dawaj, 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 dawaj. I kucnij, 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 kucnij.
No kucam!
Dobra.
Przecież kucam od dłuższego czasu!
Dobra, szyb, szybko kot, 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 kot.
No już, czekaj, już ci podaję kod. Kod to jest... On tu jest. On tu jest.
Dobra, cofnij się, cofnij się gdzieś, cofnij się gdzieś, schowaj się gdzieś.
On tu jest.
Dobra, tutaj jest bezpieczna strefa, bezpieczna strefa. To jest debil.
No tak?
Tam, nie, no jak tak daleko odchodzić, to nie. Dobra, tela, tela.
Dobra, czytam, czytam kod, czytam kod.
No, no.
To będzie trzy, trzy, dziewięć, yy, pięć, dziewięć i dziewięć.
Dobra, a...
Nie! Tak, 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 tak.
Dobra, otworzyłem da i szybko, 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 speedrunujemy dalej.
Jest, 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 jest!
Go, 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 nice.
Pierwszy raz przeszedłem!
Piąt... Dobra.
Jest, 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 jest!
<laughs> I to na speedrunie! Let's go!
I to na śpidlanie, kurde bele.
Idziemy szybko, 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 lecimy dalej.
A wiesz, bo ja miałem zapalniczkę, ale ją straciłem.
Dobra. pięćdziesiąt trzy.
Słyszałem ps, słyszałem ps, ps, też słyszałem!
Odwróć się wszędzie.
Dobra.
Co teraz?
Dobra.
Ja nigdy nie byłem powyżej pięćdziesiątego poziomu. Co tutaj nas będzie czekało na nas?
Yy, później, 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 później. Nie ma czasu na pierdolamenty.
To nie...
<laughs>
<laughs> Nie będziesz mi chciał spoilerować, czy jak? Bo nie wiem.
Nie, nie, nie. Wiesz, ostatni boss jest trochę gorszy.
Jak gorszy?
Dobra, mam kluczyk.
A i tu jest y, apteczka, jak chcesz, możesz się wyleczyć plasterkiem.
Yy, wiesz co? Mi się nie udało setnego levelu przejść, to też ci nie powiem.
Aha, a to jest na setnym poziomie.
Doszedłem do setnego.
Na setnym poziomie jest kolejny boss?
No, jest boss.
Oh, może trzeba go za robuxy pokonać.
Jest, jest. Cały czas. Dawaj, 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 pięćdziesiąty siódmy.
No biegnę, biegnę, stary, to co jest?
Dobrze, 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 mobilitki uruchom.
Speedrun, speedrun, totalny speedrun. Już takich...
Jakim presetem grałeś w LoLu? Mobilitki brałeś czy nie? Jak byłeś w dżungli?
Z, z, zależy...
<laughs> No wiem, wiem.
<laughs> Jakie z dupy pytanie.
<laughs> A powiedz mi, jest dziesięć na dziesięć, ale nie gra w Robloxa.
Nie, ja... <laughs> Ja to postawię tutaj.
I co wtedy? Jak oceniasz?
Czekaj. A to na... To ty, jak ty to, to żeś postawił?
Dobra, zostawmy.
Ty, chłopie, bo ci ten obraz to chyba nie pasował. <laughs>
<laughs> Może się pomyliłem przez chwilę, dobra.
Dzyń, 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 sześćdziesiąty poziom.
sześćdziesiąty. Go, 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 go.
Tutaj jeszcze nie byłem, nie byłem, ale te pokoje wydają się...
Dobra, bierz pierwszą szafę, ja biorę drugą.
Dobra, dobra, okej.
Teamplay, teamplay, teamplay.
Team play, team play, team play.
Leci.
Silu.
Dobra, lecimy.
Dobra, jestem.
Mogę, mogę pielnąć?
Nie, nie możesz. Jesus Christ, Jesus Christ.
Dobra, sioli, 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 sioli.
Trochę powagi, to już jest sześćdziesiąty trzeci poziom sta...
O!
A! To, to, to gówno.
No dobra, dobra, no.
Ja myślałem, co to za ledy w tym pokoju, a tu się och, czy jakiś pojawił.
Ja też mówię, że oni zrobili jakiś fajny taki neonowy ten cybernetyczny świat, a tu widzę jakieś gówno.
Cyberpunk, cyberpunk.
Musimy znaleźć teraz przejście na lewą stronę.
Moim zadaniem jest znalezienie kluczyka.
Przepraszam.
A ten kluczyk...
Jakiego kluczyka?
A nie szukamy kluczyka?
A musimy znaleźć kluczyk tutaj? Czy musimy znaleźć przejście, żeby pójść dalej po prostu?
A nie? No jest kłódka od razu tutaj. Mam, znalazłem przejście, jest kłódka potrzebna. Znaczy, no, potrzebna jest kluczyk, żeby kłódkę otworzyć.
Kluczyk. O, w dupę.
Nie, nie do dupy.
Dobra, mam, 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 mam pierwsze drzwi, jestem geniusz.
Jesteś geniusz, chodź geniuszu.
No, albo wydałem bobuksy.
Otwórz mi drzwi, geniuszu. Bo Bóg ci <laughs> wskoczył do sklepiku, kupił kluczyk szybko. Ile kupiłeś?
Szybciutko, kluczyk, myk, myk, myk.
To mam nadzieję, że więcej kupiłeś, bo jak się kupuje bundle, tak więcej kluczyków, to jest wtedy taniej.
Tak jest. Dobra, let's go.
Let's go! Kurde, kolejne pomieszczenie.
Na maszynie napiszemy coś, pamiętniczku drogi, robimy speedruna.
Nie, nic nie piszemy. Aha, no chyba, że tak. To napiszemy jak już...
sześć sześć.
O, przewróciło się.
Już się nie boję tego. To już jest, to już jest śmieszne.
Tak, mnie tylko... <laughs> No mnie to nie bawi za bardzo, ale za to jak...
Yy, chowaj się, do lewo, na lewo, na lewo się chowaj.
Okej. Zium. Ja się tylko boję nowych rzeczy.
Elegancko.
Te stare już na mnie nie robią wrażenia.
O! Dobra, pokazał nam stronę sześćdziesiąt osiem.
Muszę, muszę.
O, sześćdziesiąt dziewięć, Sharikan.
O, to jest moje ulubione pomieszczenie.
I no to wchodzimy do pomieszczenia sześćdziesiąt dziewięć.
To mogę w nim zostać? Ale to razem wchodzimy, bo jak tak, to, <laughs> to ja nie wiem, czy się...
Jest wąsko. <laughs>
<laughs>
No. Ja nie wiem, czy to przypadek.
Nie, nie chcę mówić, bo... Nie chcę mówić, nie chcę mówić, bo będzie not family friendly.
Yy, nie wiem, czy... Poczekaj.
Co?
Leci, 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 leci!
O kurde, o shit, abym zginął teraz. Ej, to jest ten, ten, ten posrany chyba. Tu widziałem taką...
Nie, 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 nie.
Ale tu była taka twarz jego leciała. To, to był ten z Ugandy, to był ten Uganda.
Nie, to był on, to był cały czas. Chodź, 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 bo mi się bateria kończy.
O kurde, ty, faktycznie. Ale ciemno jest.
O, w dupę, klucz musimy znaleźć, szybko. Mam dosłownie, mam dosłownie mało, mało.
To jest... <laughs> To jest faktycznie mało. Jak masz mało. No i zda...
No i w dupę, już nie mam.
Ej, psy! A, był na suficie, dobra. Tu jest łóżko.
Dobra, a widzisz, tak, szybko, szybko, szybko.
Masz? Masz kluczyk? A on świeci jeszcze! Dobra, to przynajmniej tak ciężko nie ma. No kluczyki świecą.
Nie, bo nam ułatwili te laś.
A, no tak, za robuxy kupiłeś sobie dodatkowe.
Co jest?
No co?
Otwier... O, o, no nie.
Halo? Maciek? Czekaj.
<laughs> Nie, nie szukaj.
Co?
A, a o, dużo H P mi zabrał, kurde.
Co? Ale co ci zabrał? Co?
H P mi zabrał dużo.
Kto?
Psi, psi.
<laughs> Śpi.
No, psi, psi.
Śpi.
Dawaj, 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 siedem cztery nie potrzeba.
Speedrun, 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 speedrun.
Cały czas. O, w dupę, tutaj na lewo ukoś. Widziałem, widziałem, zanim mi się... Yy, leci, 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 sielikiem pierwsze, wiesz.
E, no, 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 dobra. Cyk, wchodzi.
Dobra. To jest normalne.
Speedrun. Speedrun.
Dobra, lecimy, lecimy, lecimy.
Speedrun.
siedemdziesiąt sześć.
Speedrun.
Elegancko. Na lewo, na lewo, na lewo.
Speedrun.
Wychodzi nam to.
Ale speedrun.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze spokojnie. Ile jeszcze leveli?
Do którego poziomu doszedłeś maksymalnie w swojej karierze?
Do setnego. Byłem setnym, ale nie przeżyłem.
Naprawdę? O kurde.
No, nie przeżyłem.
Nie przy...
O, o.
O shit! O shit! O shit!
I chowaj się, i chowaj się do...
No chowam się. To jakiś fejkowy był, co?
To był fake. Lecimy, lecimy.
A ty kur... A ty kurde.
Nie, nie, nie widziałem, nie widziałem o tym, wiesz?
Nie, znaczy nie, że ty, nie? Że, że tamten, bo troll...
A, bo te...
O, oczy, oczy!
Kurde, i jeszcze dodatkowo to. No o...
Trzeba było więcej latarek kupić, kurde. Bo ty ten speedrun, speedrun, no trzeba było poszukać gdzieś po szufladach może jakiś ten kolo...
A... Biegniemy, biegniemy. Nie, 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 w dupę, w dupie to. O, o, chodź, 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 chodź.
<laughs> Dobrze.
osiemdziesiąt trzy. Jeszcze raz będziemy uciekać teraz Sharikan, przygotuj się.
Jest taki sam mniej więcej ten korytarz, czy jest jakiś inny?
Tak, tak.
Okej.
Wiesz co, jest taki sam, ale tamten był delikatnie zmieniony jednak, chyba update jakiś wszedł.
Okay. Update do Roblox the Doors.
No, no, ale chyba zrobili delikatny update, bo trochę inną klasie miałem zawsze.
Woo!
Yy, ploś to, ploś to, ploś to.
Woo! Woo!
Prawo, prawo!
O, ja w lewo pobiegłem! O, w dupę, o, w dupę, o, w dupę, mam nadzieję, że zdążę, zdążę, zdążę.
Yy, ploś to, ploś to, ploś to, ploś to później.
Dobra, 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 biegnę, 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 biegnę.
Yy, w lewo, yy, prosto, prosto, ploś to, ploś to.
<laughs> W końcu w którą stronę? Dobra, prosto.
Yy, ploś to, ploś to, znowu i jeszcze będzie później też ploś to.
Dobra, biegnę, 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 biegnę.
I ploś to.
Ha, ja, ha, ha.
Ale długa tlasia, długa tlasia, co jest?
No właśnie. Bardzo, bardzo długa.
Ja nie wiem, co się wydarzyło tu. Ała! Mam jedno...
H P!
Dziabnął cię?
No nie, w ogień wpadłem.
A, ty dzbanie.
Sharikan.
<laughs> Co?
Tutaj trzeba ten, masz latarkę?
No nie mam nic. Nie kupowałem.
Tam są po... Dobra, ile masz H P?
Yy, no mam tak osiemdziesiąt siedemdziesiąt procent.
To biegnij i na prawo są drzwi. I zobacz tutaj, szybko, szybko. Są drzwi i trzeba kluczyk podnieść. Podnieś go i otwórz drzwi.
No a klucz...
Let's go.
Yy, czekaj, bo nie zrozumiem.
No, musisz biec!
No, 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 no dobra, będę biegał.
Musisz biec! Poświeciło się nawet! Dawaj, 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 dawaj!
No widzę, a kluczyk? A kluczyk? A kluczyk?
Będzie świecił, będzie świecił.
A czemu biegniemy? Tak strasznie szybko.
No bo psi, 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 psi.
Mam latarkę, mam latarkę, mam latarkę, mam ogień, mam ogień. Ogień! Ej, teraz coś złego, tak? Chowamy się, nie?
Yy, dwa lazi, dwa lazi będzie lecieć. Nie wychodź, nie wychodź, to jest inny dźwięk, inny dźwięk.
Dobra, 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 dobra.
On troluje, on wróci i jeszcze laś wróci.
Okej. Okej, okej.
O.
Okay. A nie! Maciuś!
I zaraz zobaczę, czy będę mógł się źle spełnić.
Nie! Musisz, mam nadzieję, że masz robuxy. <laughs> Maciek, wstawaj!
Mam, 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 kupuję, wchodzę.
Zesrałeś się! Szybko!
Go, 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 go.
Robimy speedrun! Maciek, speedrun! O!
Speedrun, speedrun, speedrun.
<laughs> Speedrun!
<laughs> Gdzie mam biec? Tam?
No tam żeśmy wyszli. Tu, to teraz tu idziemy.
O, o.
Tu są drzwi, chodź.
Dobra. Zapal, zapal, dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt cztery, elegancko.
A o co chodzi z tą latarką? Ja muszę teraz cały czas świecić, czy jak?
Najgorzej, bo już nie mamy, no teraz na razie ta, już nie. Yy, naj...
Ja mam jeszcze osiemdziesiąt procent jak coś tej zapalniczki.
Hmm. Dobra, słabo, bo...
dziewięćdziesiąt sześć.
Słabo, bo ja kurde już nie mam żyć, ani ty, więc...
No, jest słabo, jest słabo. Jak to mówią?
Ale dziewięćdziesiąt dziewięć.
Jest, będzie setny poziom! O, ja się jaram!
Ej, schowaj, nie wiem, czy nie trzeba się schować.
Co?
Dobra, dawaj, dziewięć dziewięć.
Dobra, idę już. Ale się je.
Bo mrygają tak światła jakieś.
No, mrygają.
Dobra, jest świetny, Sharikan, chodź zobacz, jak wygląda świetnie.
<gasps> Ja cię, tak samo jak inne! Ja pierdzielę!
Jo, ale, ale różnica w środku.
Ale robi róż... Ale w środku... <gasps> Jesteśmy w garażu!
Jej, i exit, exit point.
Czyli...
Go, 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 go.
To jest... To jest fejkowy exit? O, co się stało?
Klikam.
Co się stało?
Otwieram, otwieram.
<gasps> Cutscenka jest nawet jakaś!
O, o.
A to ten Zugu... <laughs> Co on to jakieś tańce robi? <laughs>
Ługi bugi. Dawaj na wprost, dawaj na wprost, biegnij od laży, na wprost.
Gdzie? Gdzie tam? A! Czemu mi tak szybko nie powiedziałeś? Ja pierdzielę. A musimy się chować? Czaić? Co my musimy robić?
Kucnij, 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 bo on będzie biec tutaj.
No kucam!
Mordo ty moja.
A!
Co musimy tu kliknąć?
No co mi nie powiedziałeś?
Nie wiem, mam jakiś kluczyk.
No to, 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 to czemu mi nie powiedziałeś?
Gdzie ten kluczyk trzeba włożyć?
No pewnie do...
Klu- do stacyjki.
Nie wiem.
To wygląda jakby trzeba było coś odpalić.
Poczekaj, bo robimy speedrun, ale ja nie mam, y, nie wiem, co się robi tu. <laughs>
Trzeba odpalić jakiś generator może albo coś, albo wrócić się trzeba.
Dobra, ja się wlaczam.
To, bo to wygląda, że jak trzeba włożyć...
Czekaj, czekaj, czekaj. On chodzi tam. Jakby gdzieś to trzeba włożyć, nie? O, o, ale gdzie to włożyć?
No. <laughs> No ty to zepsusz.
Dobra, mam, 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 mam coś.
No, otwieramy te drzwi.
Otworzyłem coś, otworzyłem coś.
A ja tu mogę zamknąć te drzwi? Nie mogę zamknąć, dobra, idę.
Otw- otwieram coś, y, jakieś... Co? Włączniki są? O co tu chodzi?
No, elevator power, będziemy mogli uciec windą stąd.
A. A, dobra, bo tu trzeba pamiętać.
O.
jeden, trzy, jeden, trzy, pięć, jeden.
Ale ty skąd znasz jakiś kod do tego? Co?
Nie wiem.
Aha.
Nie rozumiem.
Jakiś... To...
Nie.
Czekaj. Na razie tu nikogo nie ma, jestem na czatach tutaj na zewnątrz.
Dziewiątkę, ta? Nie.
A...
Pio- piątkę?
A... Ale muszę, muszę, może...
Czwórkę?
A, czekaj, a gdzie ta winda jest w ogóle? Jest na górze samym? Ja pójdę na górę.
Mordo, ja nie...
Ja zobaczę na górze, czy coś nie ma, dobra? Czekaj, tu są drzwi wyjściowe, tak? Dobra, są drzwi wyjściowe, my tu weszliśmy.
No, znaczy tutaj, wiesz, muszę minigierkę jakąś robię, jakąś minigierkę robię.
Aha. Tutaj jest to, jest exit. A, tu jest winda, tak! Tak, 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 tutaj jest winda na samej górze.
Dobra. Dobra, dobra, ja chyba źle robię, wiesz? Źle robię tą minigierkę, robię. Odkryłem, o co chodzi, po prostu te, które się pola świecą. Dobra, kumam.
A, no to <laughs> bardzo mini gierkę.
dziewięć, dwa, dziewięć, dwa, jeden.
Jestem... Ja jestem na samej górze przy windzie. Maciek, jak nam się uda uciec, to jesteśmy geniuszami, ko kozakami w ogóle.
No, no ja mam nadzieję, że uda nam się.
Ja siedzę tu w windzie, nie?
Dobra.
Ale to... Co to jest?
Sześć.
Maciek, ty się śpiesz tą minigierką, bo...
No, lubię, lubię, ja mam jeden na trzy, jeden na trzy i teraz dwa na trzy. Jeszcze jedna minigierka.
Ja <gasps> jestem zesrany, ja stąd nie chcę wychodzić. A tu jakieś dźwięki wydaje ten potworek za ścianą. Maciek, oby ci się udało, bo ja tam nie chcę wracać do tej skrzynki.
Pię- pięć, sześć, dobra. Zobaczymy, może za pierwszym razem przyszedłem. Za pierwszym razem, nice, moja pamięć.
Jest! Jest! Jestem w windzie! Maciek, biegnij szybko do windy!
Biegnę, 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 biegnę!
Biegnij do windy szybko, bo się drzwi zamykają!
Aaaa!
Drzwi się zamykają!
Nie!
No mówię ci!
Biegnę, biegnę!
Zapierdzielaj, aż ci zaświecę!
Biegnę, biegnę, biegnę.
Patrz! <laughs>
Uda się!
Jest!
Jest!
Jest! Jest! Woo!
Brawo!
Nara frajerze!
Jej!
Porobiliśmy cię speedrun, kurde, dwadzieścia osiem minut, no chyba bywało lepiej, ale moim zdaniem było i tak nieźle, niesamowicie kozacko.
To było super nieźle. To jest dobry wynik.
Super! W dwadzieścia osiem minut, nie całe pół godziny. Kto zrobił to szybciej? No kto zrobił to? Nikt nie zrobił tego szybciej. Żaden nie zrobił tego szybciej.
O, o.
O nie!
O, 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 o.
Zniszczył nam windę!
Chyba spadamy.
Maciek, kupuj robuxy szybko, bo trzeba będzie się zrespić, <laughs> jak zginiemy.
Ja już nie stać mnie, już mnie nie stać. <laughs> Tu jest problem, ale będzie kontynuacja.
Będzie kontynuacja w windzie.
Już niedługo z Sharikanem, dokładnie.
Tak, już nie będzie drzwi, tylko będzie winda.
<laughs> The Elevator.
<laughs> The elevator.
A przy okazji wpadnijcie do Sharikana i obejrzcie The Winda, nie? Albo The Elevator, ten no, ten jakiś tam odcinek z VRChatu, także spoko, nie?
<laughs> Tak, i idę schody jeszcze, a potem te drzwi otwórz.
No, idę schody.
<laughs>
No, bo to kontynuacja i powiązane ze sobą. To na razie, trzymajcie się.